Sobotni wieczór mieszkańcom gminy Łyse upłynął pod znakiem wspólnej zabawy podczas zapustów kurpiowskich, zorganizowanych przez Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi przy współpracy z gminą Łyse i powiatem ostrołęckim. Zapusty wypełnione były ludowymi atrakcjami, wpisywały się w kalendarz ciekawych imprez w tym regionie. Odbyły się w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Łysych. Licznie przybyła publiczność wysłuchała koncertu młodych skrzypków z Kurpiowskiej Akademii Smyczkowej pod kierunkiem Pawła Dąbkowskiego, a także obejrzała barwny i pełen humoru pokaz chodzenia z kozą w wykonaniu gości z Kujaw. Ostatkowe tradycje na Kurpiach należały do jednym z najciekawszych, niektóre przetrwały do dziś. Zapusty, niegdyś obchodzone bardzo hucznie, dziś są formą kultywowania bogatych tradycji regionu Puszczy Zielonej. Sobotnie wydarzenie w Łysych miało na celu przybliżenie tego, co w kurpiowskich zapustach najcenniejsze.
Chłopczyki, później się, pod walerka ich przyszli.
Gospodarze wieczoru, zespół folklorystyczny Puszcza Zielona, działający przy Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Łysych, zaprosił publiczność do obejrzenia widowiska Idzie Zapust, przygotowane pod kierownictwem choreografki, a zarazem kierowniczki zespołu Barbary Boruch.
Córka na wydaniu. To i odszykować się trzeba było.
Zapusty były również okazją do wręczenia nagród w gminnym konkursie plastycznym Hej Kolenda Kolenda, w której nagrody ufundował starosta ostrołęcki Stanisław Kubeł. Laureaci otrzymali także gratulacje od wójta gminy Łyse Grzegorza Fabiszewskiego oraz upominki od Instytutu. Zwieńczeniem sobotnich zapustów była potańcówka, czyli zabawa ostatkowa, do której przygrywały kapele Kujowioki z Kujaw, Jacek Bursa z regionu radomskiego z synami, miejscowa kapela Szymona Ropiaka oraz kapela Kurpianki. Warto zaznaczyć, że wydarzenie odbyło się w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Łysych.
Podróżnieniu na listeczku, mości, mości kochaneczku. Oberek, obereczek, mazurek,
Mazureczek,
Kujawiok,
Kujawiaczek,
tra la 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 la.
Kwiatuszki do środeczka. Kwiatuszki do środeczka, proszę. Kto jest kwiatuszkiem? Panowie są kwiatuszkami, proszę bardzo, do środeczka. Panowie, do środeczka.
W gminie Łyse ogólnie dbamy o kultywowanie kultury kurpiowskiej, dlatego to jest kolejnym, aczkolwiek bardzo rozrywkowym i fajnym elementem tej kultywacji kultury kurpiowskiej. I mam nadzieję, że nie ostatnim takim wesołym. Idąc za polityką gminy, wspieramy kulturę kurpiowską.